Ten człowiek co myśli, co zamierza, co się stanie. Mówię to, co mi się pierwsze nasuwa. Osłabienie działania Paktu Północnoatlantyckiego w stosunku do Ukrainy. Cierpliwe czekanie, nieustępliwe czekanie na osłabienie. On bardzo wytęża myśli na temat pewnych miejsc na Ukrainie, które są strategiczne albo które mogą być zagrożeniem. Ja mam wrażenie, że on te miejsca nakazał specjalnie pilnować. Jakby obawiał się e, prowokacji w tych miejscach. Hm. On, w jego głowie tkwi myślenie, że on by chciał, żeby pewne kraje się przyznały, żeby pewne kraje coś wyjawiły. Dla niego poukładanie, może inaczej, dla niego złapanie jakiegoś oddechu w postaci porozumienia to nie ma znaczenia. To on tego nie bierze nawet pod uwagę. Dla niego jest ważniejsze, jeżeli miałoby dojść do porozumienia między, w jego pojęciu, między Ukrainą a nim, to musiałby jeszcze w to porozumienie wejść świat, który musiałby do czegoś się... Może tego nie.
Wiecie Państwo co? Ja mam takie wrażenie, że w nim, w samym nim nie ma takiej postawy w środku, że on czuje się winny, że on właśnie wręcz przeciwnie, ja mam wrażenie, że on czuje w czymś winę, w kimś winie, winę i to w niejednym państwie. I on by chciał, żeby te państwa, nie wiem, przyznały się, powiedziały. E, on jest głęboko przekonany w sobie o swojej racji. Ten człowiek. Jego marzeniem jest, żeby Ukraina została sama. E, e, jeżeli by miało dojść do porozumienia, jakiegokolwiek by dojść w przyszłości, e, to to porozumienie miałoby zawierać całkowity nowy porządek e, mm, jakiejkolwiek współpracy e, handlowej, innej z Rosją. Ja mam wrażenie, że on nawet, nawet ma to w głowie poukładane, e, wie czego chce. Czyli de facto można powiedzieć, że Ukraina jest cały czas zakładnikiem do czegoś więcej, ale chyba Europa i Stany Zjednoczone doskonale wiedzą, że tu nie chodzi tylko o Ukrainę, a o znacznie coś więcej. To jest, to powoduje ogrom sytuacji, to powoduje o wiele większą powagę sytuacji, ponieważ mamy cały czas spięcie między Rosją a Paktem Północnoatlantyckim, a Ukraina jest pod szaską. Ja mam takie wrażenie, że on sobie nie wyobraża odstąpić, ustąpić. Tutaj jest, jest jakaś potężna de- determinacja w nim, że skoro to zaczął, nie może w jakikolwiek sposób tego zahamować, zaniechać. Czyli głębia tej sytuacji jest o wiele głębsza i nie kończy się tylko na Ukrainie.
Jeżeli miałoby dojść do porozumienia na Ukrainie, to to porozumienie na Ukrainie musiałoby też być wpojone z porozumieniem nowym albo z dużymi poprawkami porozumienia Paktu Północnoatlantyckiego, czyli, czyli NATO musiałoby też pójść na pewne ustępstwa. Jeżeli jest to prawdą, co mi się kojarzy, to daje to obraz, jak ten konflikt jest o wiele szerszy i o wiele trudniejszy do zażegnania, do uspokojenia. E, tak. Odłóżmy to. Druga głowa. Ktoś powie, że to może nie jest tak ważna głowa, że to nie ta głowa pociąga za sznurki obecnej sytuacji. Może tak jest. Może ta głowa rzeczywiście nie pociąga za sznurki obecnej sytuacji, ale może ta głowa odegrać bardzo ważną rolę. Ja to mówię dwojako, ponieważ wielokrotnie ten kraj kojarzy mi się w jakichś przyszłościowych zdarzeniach, niedługiej przyszłości, a też ten kraj zaczął już robić, jak na przykład ostrzeliwanie Syrii, ostrzeliwanie Iraku, e, walkę z bojówkami kurdyjskimi, pan Erdogan. E, jest to człowiek, który de facto jest to przywódca państwa. Ten przywódca jest najbardziej e, kapryśnym przywódcą, jeżeli chodzi, moim zdaniem, jeżeli chodzi o NATO. E, ponieważ potrafi się sprzeciwić w NATO, e, potrafi kupować sprzęt wojskowy nie tylko, nie tylko od sojuszu, ale też na przykład od Rosji. Więc o co przywódcy natowscy mają do niego pretensje? On może więcej jako państwo natowskie, jak inne państwa, na przykład postawić się w jakiś sposób Putinowi. Ponieważ między nimi mimo wszystko jest chyba większa linia porozumienia między Erdoganem a Putinem, jak z jakimkolwiek innym e, władcą e, demokratycznym e, danego państwa, danych państw w Pakcie Północnoatlantyckim. E, e, Turcja może być wykorzystana do stworzenia frontu alternatywnego. Jeżeli NATO nie będzie chciało się wtrącać z jasnych powodów, żeby nie powstała trzecia światowa w konflikt na Ukrainie w sposób czynny, czyli wysłaniem tam wojska, a Rosja nie będzie odstępowała i będzie tam trudna sytuacja, coraz bardziej trudniejsza, wówczas może powstać konflikt, powiedzmy zastępczy, e, i może to zacząć Turcja. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w moich wizjach sprzed roku mówiłem, że Turcja w przyszłości może odegrać bardzo ważną rolę przy powstaniu drugiego ogniska wojennego. Wszak mówiłem, że powstanie jedna wojna lokalna, potem powstanie druga wojna lokalna i jedno, jak to się stanie, one będą niezależnie od siebie e, te wojny, tak jedna z tych wojen rozgorzeje i stworzy się poważna wojna na świecie, duża. Dlatego uważam, że twarz Erdogana jest bardzo ważna w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ja nie twierdzę, że Erdogan rozniecie na cały Bliski Wschód tą wojnę, ale może być początkiem tego, co na Bliskim Wschodzie się będzie działo, biorąc pod uwagę, że z niektórymi państwami, jak Syria, jak Iran, Rosja jest dość mocno zbratana e, i być może są między nimi pewne e, niepisane lub pisane sojusze. E, Rosja być może będzie zmuszona reagować na to, co będzie się działo e, i na terenie Syrii, a być może na terenie prędzej czy później Iranu. Erdogan. Powstanie poważny konflikt na Bliskim Wschodzie. Tylko powiem Państwu tak, jeżeli to się stanie, to Erdogan będzie jeszcze bardziej brutalny w decyzjach jak Putin. E, jak się zacznie ten konflikt na Bliskim Wschodzie, dojdzie do załamania jakiegokolwiek porozumienia między Turcją a Rosją. Turcja stanie się wrogiem Rosji.
To będzie pewna alternatywa na temat tego, co robi Rosja na Ukrainie. Odpowiedź. I będzie to robić tylko Turcja. Ale domysły mogą być, że to jest cwana odpowiedź na to, na to, co się dzieje na Ukrainie. <clears throat> Ja mam wrażenie, że jest przygotowana operacja. To jest, to się nazywa operacja. Jest przygotowana operacja na Bliskim Wschodzie. I nie sądzę, powiedzmy, że Turcja będzie wykonawcą początku tej operacji, ale nie sądzę, że to Turcja tylko o tym decyduje. Dziwna rzecz mi się kojarzy. Będą zbombardowane jakieś bunkry, w których zamiast terrorystów zginie wojsko. To bardzo poważnie zrobi spięcie międzynarodowe. Kto wie, czy nie od razu z Rosją. Mam takie wrażenie, że jeżeli Turcja by zaczęła, to jest też w tej operacji przygotowane coś na państwo Pakistan, że czyli ten konflikt najpierw by poszedł w kierunku południa e, i na wschód od Bliskiego Wschodu. E, Pakistan. E, ciekawe. Cały czas mi to słowo, tylko ja tego nie chcę mówić, bo to jest głupie. No ale powiem Państwu, ta operacja, wizja mówi, że to jest operacja Hełm. Jak hełm. Tak.
Zwróćmy uwagę. Rosja trzyma w zębach Ukrainę e, i mają jako zakładnika. Oczekuje czegoś od NATO. E, NATO nie daje się sprowokować, ale trwa już to dość długo. E, NATO co mogło, zrobiło. E, więcej zrobić w kierunku do Ukrainy nie może, bo by powstała trzecia światowa. E, ale wychodzi na to, że Rosja nadal w sposób bezwzględny trzyma w zębach Ukrainę. Więc jest plan stworzenia czegoś, być może o wiele poważniejszego konfliktu, jak jest konflikt na Ukrainie i chodzi o, powiedzmy, terytorium i, i, i o jakość tego konfliktu, stworzenie go w rejonie nie do końca związanym ze stacjonowaniem NATO. Jedynym, jedyny kraj, który będzie w to w jakiś sposób zaangażowany, może być Turcja. Ja tej Turcji jestem bardziej pewny, dlatego że po pierwsze Turcja już zrobiła pewne kroki w kierunku właśnie ostatnio tych bombardowań, a też Erdogan zadeklarował, że w najbardziej odpowiednim momencie, tak to użył takiego zdania, na terytorium syryjskie w stosunku do Kurdów będzie wpuszczona piechota wojskowa i czołgi. Jest tworzony alternatywny plan stworzenia, to będzie wojna, która ma obciążyć Rosję, być odpowiedzią w pewnym sensie militarną, militarną dla Rosji, ale poza NATO. E, tak to czuję. Nie wiem. E, to jest przygotowany plan. To jest... E, e, jeżeli to by się miało stać, to mam wrażenie, że kryzys, y, y, trudności, y, trudności gospodarcze potężnie by się w tym momencie nasiliły, a A ten alternatywny konflikt, ta alternatywna wojna e, zaczęłaby się szybko rozszerzać. Jeżeli coś takiego by powstało, to obawiam się, że na całą szerokość otworzą się drzwi do tak zwanej trzeciej światowej, regionalnej, czyli tutaj w tym regionie tak by to wyglądało. Źle mi się ten dwa tysiące dwudziesty trzeci kojarzy. Ja bym to przyrównał do tego, że to, co się działo od dwa tysiące dwudziestego roku, tak jakby było zapalone ognisko i gdzieniegdzie się zaczynają palić drewka. Ale już dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to jest ognisko w pełni rozpalone. Gdziekolwiek włożysz palca, oparzysz się. E, wydawać by się mogło, że po tych prawie trzech latach powinno być coś lepiej, powinno być jakiś powiew optymizmu, a ja powiem Państwu, że jestem zmartwiony tym, że, e, że czuję, że właśnie dwa tysiące dwudziesty trzeci i chyba na nim się to nie skończy, to jest dopiero zasadniczy problem, zasadnicze zagrożenie dopiero właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim nastąpi. E, tak jak mówiłem o tym redaktorze z Super Expressu, który był dzisiaj u mnie, że przecież w tamtym roku, w grudniu rozmawialiśmy, jakaż to była inna perspektywa i sytuacja logiczna do tego grudnia, w jakim teraz jesteśmy. Pomyślmy, jeżeli tu jest taka wielka różnica, to jaka może być różnica w przyszłym grudniu, jeżeli da Bóg dożyć? Ja po tych poczuciach, a jeszcze niejednokrotnie będę je robił, ja po tych poczuciach e, powiem Państwu, że z dużą powagą będę wchodził, jak daj Boże dożyję, w dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo nigdy nie miałem tak pesymistycznych poczuć, jak mam teraz. Mam nadzieję, że doczekam czasu, kiedy będę mógł Państwu coś optymistycznego powiedzieć. Niestety nie mogę.